Siema, siema widzu, witam cię. Nie wiem, czy wiecie, czy nie, ale mój dobry znajomy będzie się na High League'u konfrontował z jednym z przypupasów kamerzysty, czyli Dredziastym. Dlatego dzisiaj wam pokażę najlepsze z najlepszych momentów z konfrontacji intelektualnej, tak naprawdę, no bo to były RUNDKI High League, właśnie mojego dobrego znajomego z Dredziastym. Bardzo bym was prosił, żebyście użyli jego reflinka, którego macie link w opisie, bo jak wiecie, czym więcej sprzeda reflinków, tym większe jest prawdopodobieństwo, że będzie ponownie walczył i dostanie pieniądze z High League'u. <laughs> Dobra, a tak na serio to kupujcie pay-per-view do High League'u, który już jest w tym tygodniu z mojego reflinku, który macie w opisie. No i tak będziemy dzisiaj oglądać według mnie funny moment troszeczkę, no bo Nowaczkiewicz, już się nauczyłem, tak, postarałem się, oraz Dredziasty mają konfrontację. Konfrontację na słowa przed tym, jak dojdzie do ich walki. Ich walka wydaje mi się, że jednostronna jest totalnie i raczej Nowaczkiewicz wygra. W sensie chodzi mi o tą fizyczną walkę, bo tą na Cage'u to zobaczymy, ja tylko widziałem urywki. Zostawcie lajka, jeżeli widzielibyście mnie na takim High League'u lub Fame Ma i wtedy wiecie, Fame Ma oraz High League zobaczą zainteresowanie, że wow, tyle osób kupuje z jego reflinka, wow, tyle osób zostawiło lajka pod tym filmem, gdzie mówił pokażcie zainteresowanie, o kurde, to musimy mu dać duże pieniądze. I wtedy mi zaoferują duże pieniądze, ja powiem nie. <laughs> Zostawcie też suba, bo się zbliżamy do 1,5 miliona. Na 1,5 miliona obiecałem wam, że w końcu aktywuję system Windows, więc będzie to strasznie duży event w naszym życiu, więc jak najbardziej polecam.
Myślę, że przyszedł czas rozpocząć rundę pierwszą. Runda pierwsza, myślę, że w tym momencie się oficjalnie rozpoczyna.
<laughs> Tak, takich na początku jakichś nieścisłości technicznych to dużo było podczas tych rundek, ale biorąc pod uwagę za chwilę, jak zobaczycie poziom dyskusji, to poziom techniczny też jest równomierny.
Tak bardzo chcę wygrać i tak bardzo mi na tym zależy, że nie będzie musiała tego robić.
Ale ty się tutaj, stary, ty się tutaj znalazłeś, dlatego, że ty musisz robić wszystko, żeby ratować swoją karierę.
Bo?
Karierę.
Ale czemu tak mówisz? Ponieważ?
Masz ucięte całkowicie zasięgi, jesteś odcięty od kamerzysty. No tak naprawdę...
I co? I to jest jedyna droga, tak? Że ja muszę się pokazać, tak?
Tak, to jest jedyna twoja szansa.
Ścieżka, szansa życia.
To jest jedyna twoja droga, to jest twoja jedyna droga. Myślałem, że tak nie jest.
Nowaczkiewicz, czyli osoba, która generalnie jest znana z tego, że jest Trąby przyjacielem głównie, mówi, że bez kamerzysty ten dredziasty jest nikim? Naprawdę? Kojarzycie ten mem z trzema Spidermanami? To teraz mamy dwóch Spidermanów i jednego, nie wiem, tego, pana Pawłowskiego na środku.
Ja ci okazałem szacunek,
Ty mi szacunek okazałeś, ponieważ?
po czym ty dodajesz story, że ty mnie rozpierdolisz, po czym, poczekaj, poczekaj, daj mi dokończyć, nie przerywaj, nie przerywaj mi, nie przerywaj mi.
No tak, no bo czuję się na tyle pewny, że wygram, no.
Po
Kuba pokazał dredziastemu szacunek, po czym dredziasty powiedział, że go rozpierniczy.
To brzmi troszeczkę jak, kurde, ten typ z ostatniego mojego filmu, który też ja mu okazałem szacunek, nie wyzywałem go, a on powiedział, że on mnie rozpierniczy i coś tam inne. No nie dosłownie, że mnie rozpierniczy, ale podobnie.
Między tym, jak mnie wyzywasz, gdzieś, że mi skończysz karierę.
Ty sobie to... Ja cię wyzywam, że powiedziałem, że wygram.
Tak, że mi...
To jest wyzwisko wobec ciebie.
Nie, nie powiedziałeś, że wygrasz.
No użyłeś troszkę ostrzejszych słów.
Że cię rozpierdolę.
Odkleiło cię, co?
<laughs> Śmiesznie się ogląda tą konferencję z perspektywy czasu, naprawdę. Tym bardziej wiedząc, jak osoba po lewej się upokarzała, ogólnie nie słynęła z tego, że jest jakkolwiek inteligentna, no i była po prostu takim pachołkiem na filmach kamerzysty, gdzie on z niego doił, koniec, kropka. A po prawej mamy przyjaciela Trąby.
Za dużo dopów?
I teraz się dopalaczy.
Mm.
Słuchaj, że cię rozpierdolę i ty mówisz, że ja cię wyzywałem. Wyzywać to cię bym mógł, gdybym ci powiedział, że jesteś śmietą jebaną, to wtedy bym cię wyzwał. A to, że cię rozpierdolę, to jest atak w twoją stronę, że chcę wygrać.
Ja pierdolę, jaki ty jesteś tragiczny, kurwa, jaki ty jesteś tragiczny.
Ale
Nie no, mówi jak najbardziej prawdę. Dredziasty, jeżeli powiedział, że tylko rozpierniczy go, to go nie wyzywał, tylko stwierdził, jakby to był atak, dosłownie. No pierwszy raz się chyba w życiu zgadzam z Dredziastym. A odpowiedź Nowaczkiewicza to jest to, że Dredziasty jest tragiczny.
mi, ty nie będziesz mi mówił, co ja wstawiam na Instastory, k***a. Człowieku, to jest mój Instagram.
Ale ty w ogóle nie rozumiesz, tych słów, które ja kieruję do ciebie. W ogóle tego nie rozumiesz. Ty w ogóle zrozumiałeś, o co chodzi w całej tej wypowiedzi?
No to jak chcesz, no to Ja nagle się poczułem pod wpływem...
Nie zrozumiałeś. Nagrywasz coś, mówisz, że ja rozpolę Nowaczkiewicza, że ja mu skończę karierę, po czym dodajesz story sklepu, po czym mówisz, ciekawie, czy mu będzie przykro, jak mu skończę karierę.
Tak, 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 tak. No, wydaje mi się, że...
Czy ty sam w to nie wierzysz, stary?
Wydaje mi się, że w tej sytuacji nie tylko Dredziasty nie rozumie do końca, co ten Kuba mówi. <laughs> W sensie, no kurde, no to jest wiadome, chłop chce zarobić podwójnie. Po pierwsze nakręca hype na walkę, którą prawdopodobnie przegra, więc to jest jak najbardziej na plus dla High League'u. Po drugie, reklamuje swój sklep, no i se zarobi na tym, no okej.
Tak.
Tak, mogę, salto tu zajebać, jak chcesz.
Nie bałbyś, bo pewnie nie potrafisz.
A udowodnić ci?
Udowodnij, no.
Podejdź tutaj do...
Wiesz co, denerwuje mnie takie gadanie.
Tu, gdzie jest X, tu, gdzie jest X, mordo, tu.
Nie, ja wolę ze stołu, żeby był lepszy efekt. Mogę nawet z twojego, jak chcesz.
Okej.
O kurwa.
Okej.
No zaimponował.
No.
No dobra.
<laughs> To chyba najbardziej mnie rozśmieszyło póki co. <laughs> Nowaczkiewicz mówi i podważa to wszystko w sumie, co Dredziasty mówi. Tak samo z tym, że Dredziasty walnął z dupy, że no ja mogę salto zrobić. Nowaczkiewicz mówi, że nie, nie możesz, a on se robi. <laughs>
Teraz jak się pokażę z innej strony, to ludzie też mają z tyłu głowy, że dredziasty potrafi być elegancki, w porządku, klasunia, tak? Jest
Słowo klasunia, opisując klasę, to już samo w sobie jest XD, tym bardziej pochodząc od człowieka, który jest znany od kamerzysty i ogólnie się tam u niego poniżał za bardzo niską cenę.
Przydupasem Trąby i ekipy.
To jest...
Gdzieś, nie wiem, no dla mnie to jest trochę śmieszne, tak szczerze mówiąc, bo w sumie przed przyjściem do High League'u tak naprawdę mnie nikt nie znał. Bardzo dużo zawdzięczam federacji i też dużo na pewno zawdzięczam bardzo Matiemu podczas występów na jakichś odcinkach i tak dalej, i tak dalej. No wiesz, no nazywanie kogoś przydupasem, no to Matiego nazywali, że jest przydupasem Friza. Są komentarze gdzieś tam, że kim jest Nowaczkiewicz, przydupasem przydupasa.
Ej, w sumie to ja chyba nigdy w życiu nie widziałem, żeby ktoś na trąbę powiedział przydupa z Friza. Pierwsze dosłownie słyszę. Wydaje mi się, że do tego nie ma zbytnio powodów, no bo jakby Trąba dużo wnosił do tej całej ekipy, wspólnie z Frizem w sumie startował praktycznie od zera, Pokemony nagrywali. No nie no, to było, to nie to samo.
Całkowicie nikt tak z tego, gdzieś tam z naszego otoczenia tego nie odbiera. Mati przyjeżdża na moje sparingi, przyjeżdża na moje treningi, gdzieś tam robimy dużo rzeczy, bardzo dużo rzeczy razem i to na off kamerach, więc życzę takiego przyjaciela, jak dla mnie jest Matim każdemu, bo takie wsparcie jak ja gdzieś tam dostaję od Mateusza, no to jest dla mnie bardzo miłe. No a wiadomo, że ludzie będą mówić, niezależnie z kim by zaczął nagrywać, niezależnie kto by nagrywał, to i tak będą mówić, że jest przydupasem.
Biorąc pod uwagę, jak zareagowałeś na moją krytykę waszego odcinka, to się nie dziwię, bo nawet jakby ktoś tak sądził, to i tak by tak nie powiedział. Ale faktycznie tym, co tutaj powiedział, to pokazuje, że faktycznie są... No może na tych odcinkach wydaje się jak serio taki przydupas, ale chyba prywatnie tak nie jest. No i to też nie tak do końca, że ktokolwiek się nagle pojawi na odcinkach, to od razu jest przydupasem, bo na przykład mamy idealny przykład dosłownie, no Przemka Pro. No Przemek Pro, nie widziałem, żeby ktokolwiek powiedział, że on jest przydupasem.
Oglądałem ostatnio materiał u Marka Kruszwila, który był usunięty, gdzie zrobili z ciebie mopa. Zrobiłeś z siebie mopa do podłogi.
No pierwszy film mój w jakikolwiek...
Znaczy ja nie wiem, aha, pierwszy film to był.
Pierwszy film mój w internecie jakikolwiek...
No gdzieś tam się nie odnalazłeś się, dobra.
Naprawdę? Ja może tam jakieś urywki widziałem, wiecie, tego jak Dredziasty się poniżał na tych filmach dla atencji, ale to, że udawał mopa, to jeszcze nie widziałem.
Czy jakby chcesz...
Nie pokazujcie go, bo tak jakby inaczej. No ja i tak uważam, że na tle tego, co się dzieje teraz w internecie i ogólnie tego, co było w internecie, to, że ja tam głową... To był mój pierwszy film w ogóle, ja nie wiedziałem...
To jest mały Miki z tym, co się teraz dzieje. No.
To jest naprawdę jeszcze takie, takie wybaczalne, ale
Używałeś swojej głowy jako mop na filmie Kruszwila. To nie jest jakoś, nie wiem, bardziej wybaczalny czy coś. No to i tak jest tak samo poniżalne, jak niektóre rzeczy, które pod koniec robiliście z kamerzystą.
ja nie wiedziałem do końca też, co robię, nie? Byłem mega pod wpływem emocji, w ogóle pierwsze spotkanie, znaczy pierwsze, to nie było moje pierwsze spotkanie, ale jedne z pierwszych spotkań w ogóle tam z nimi. Chciałem nagrać po prostu dobry odcinek.
A wstydzisz się tego?
Na przestrzeni, na...
Jakbyś był w tamtej samej sytuacji dzisiaj, zrobiłbyś to?
Tak, zrobiłbym to, no.
Okej, Kuba, pytanie do ciebie.
<laughs> Ja nie wiem, czy to Sep 4 uciął, czy on serio jest taki, no głupkawy. Z jednej strony mówi, że był wtedy głupkawy i to był jego pierwszy film i w ogóle, a z drugiej strony mówi, że no w sumie to jakby znów była ta sama sytuacja, to też bym znów to zrobił.
Umówność pójdzie się jebać.
Byłeś tam z dziewczyną jakąś tam, nie wiem, nie znam.
No to już wiem, o którą sytuację mówisz i nie, nie byłem wtedy w związku.
Czy to prawda? No, prawda czy nieprawda?
Ja nie będę kłamać, więc nie będę odpowiadać.
Znaczy na tamten moment właśnie zrezygnowałeś jakby z związku na poczet innej dziewczyny.
Nie, nie. W ogóle tak.
Nie będę mówił chyba imienia i nazwiska, ale wiesz, o czym mówię.
W ogóle tak nie było, w ogóle tak nie było. Wiem, o czym mówisz.
I tutaj mamy bardzo, ale to bardzo trudną sytuację, bo z jednej strony mamy Fagatę, która tutaj jest znana z tego, że gada farmazony i to bardzo często, a z drugiej strony mamy Kubę, który wydaje mi się, że pomimo tego, że wydaje się ostatnio bardzo odklejony, to ma jakieś tam jednak swoje zasady, może, nie wiem, no na pewno bardziej niż Fagata i to wciul bardziej, dlatego jestem skłonny bardziej mu uwierzyć w tej sytuacji i to pomimo tego, że mnie tak zwyzywał i w ogóle, bo jak widzicie, nie wiem, no jestem obiektywny.
Czyli...
No wiem, bo widziałem TikToka, śledzę TikToka, stary.
I tam w klub...
Panowie, potrzebujemy konkretów, bo
Śledzisz TikToka? Kurde, skojarzyła mi się ten jeden moment z wczorajszego filmu.
Zebo nagrał odcinek, ludzie nagrywają TikToki. Czajcie, k***wa? Ludzie nagrywają TikToki. Ludzie nagrywają, k***wa, TikToki o tym, że nagraliśmy chujowy film. Rozumiecie to, o co chodzi?
Ja nadal nie rozumiem, a już minęło, kurde, chyba 48 godzin po tym, jak to nagrywałem i myślałem o tym.
Wiem, że na konferencji była jakaś tam zgoda między wami, nie?
Było.
Na KSW się pokłóciliście, tak?
Tak. On powiedział bardzo mocne słowo w moim kierunku. On powiedział, że potem się tłumaczy, że to był żart, ale moim zdaniem to nie był żart.
Ale że na...
I on myślał, że albo jest śmieszny, nie wiem.
Kuba się uśmiecha szyderczo.
W każdym razie no nie pozwoliłam sobie, żeby...
A to co on ci powiedział? A, o, brzydko, brzydko, brzydko.
Mocne słowo, nie?
Bo jakie to było to potężne słowo, o którym mówimy?
O, tutaj bardzo fajnie, bo ja oglądałem ten moment z Lexi i w sumie mnie ciekawiło, co ten Nowaczkiewicz, czyli przyjaciel Trąby, powiedział do Lexi, a teraz może się dowiemy na tym cage'u nareszcie, bo Lexi tam przeżywała jakby co najmniej to słowo, co Majewski powiedział, nie?
Jeszcze to nie było coś, co wiesz, i to faktycznie mogłoby kogoś bardzo obrazić.
No właśnie, to jest bardzo ważne pytanie, bo
Bo ja też nie sądziłem, że mój film krytykujący ten ich film z Trąbą może kogoś obrazić oraz to, że nie potrafię wymówić jakiegoś nazwiska, ale się zdziwiłem i mnie zaskoczyłeś. <laughs>
wiesz, to równie dobrze może być ty kur, a równie dobrze to może być, no właśnie,
Nie, nie było nic, żadnych takich słów, które gdzieś tam są obraźliwe w języku potocznym. Chorągiewa. Tak,
okej.
O, brzydko, brzydko.
Mocne słowo, nie?
To tylko udowadnia, jakim yes-manem był ten cały wywiadowca, czy kimkolwiek on był. Dziennikarz, przepraszam. Czy chorągiewa to jest takie bardzo obraźliwe słowo, żeby aż tak przeżywać? Chyba nie, chyba nie. I chyba Lexi o tym wiedziała, dlatego szeptała, bo nie chciała, żeby ludzie zobaczyli, co ją obraża.
Po co robisz takie zabiegi marketingowe jakieś na zasadzie, że dodajesz jakieś Instastory z papierosem, jak ty przecież nie palisz?
To był zabieg według ciebie.
No tak, no po coś to robisz? Na chuj dodajesz zdjęcia ze szlugiem, jak nie palisz? Wytłumacz to, bo mnie to bardzo ciekawi, co mam pomyśleć, że nie wiem, że nie trenujesz, czy że ty palisz papierosy, czy że to, nie wiem, będziesz miał gorszą wydolność.
Ale to sobie możesz, ty sobie możesz to odbierać, jak ci się to żywnie podoba. Nie wiem, co ci się w głowie tam świta.
No ale dodajesz zdjęcie ze szlugiem na Instastory, jak nie palisz.
No, wstawiłem, no.
Po co?
Ej, tego Nowaczkiewicza naprawdę przejmują najmniejsze rzeczy. Na przykład to, że ten cały dredziasty nie pali, ale wstawił zdjęcie z tym, że niby pali na Instagrama, czy tam z papierosem. Co to w ogóle ma być? <laughs>
Na takiej zasadzie, a dobra, dodam sobie zdjęcie ze szlugiem, co, nie wiem, komu chcesz coś pokazać.
Ale czy ty w tym momencie chcesz mi zarzucić, że jakkolwiek to miałoby wpłynąć na losy walki, czy...
No nie wiem, no dla mnie to jest czysty zabieg manipulacyjny.
Teraz mi się przypomniała Little Monster przed tym, jak w ogóle zaczęła zdawać na prawo jazdy, która wrzucała sobie zdjęcia, jak niby prowadzi autem. To było śmieszne.
Nie, bo po prostu ty nie rozumiesz, ty w ogóle nie rozumiesz, stary, pytań skierowanych do ciebie i tego, co ja do ciebie mówię.
No, dobra.
Nie wiem.
Czemu jesteś taki głupi?
Ja jestem głupi? Ty nie rozumiesz pytań skierowanych do ciebie, ty bałwanie.
No, tak mi się wydaje.
Nie rozumiesz pytania. Nie rozumiesz pytania.
Wstawiłem story tak po prostu.
No i dobra, ale ty nie rozumiesz tego, co dalej do ciebie powiedziałem.
To nie jest to nie jest żaden zabieg manipulacyjny.
No okej, no to okej, ty tak uważasz, w porządku.
No, ale to ja to wstawiłem, ty wiesz lepiej ode mnie?
2022 nadal nie zaskakuje, a dalej jest dopiero styczeń. <laughs> Dredziasty mówi do znajomego Trąby, czyli Nowaczkiewicza, Dredziasty, będąc przydupasem kamerzysty oczywiście, mówi do Nowaczkiewicza, że jest głupi. W jakiej my w ogóle rzeczywistości żyjemy? Że Dredziasty na kogokolwiek mówi, że jest głupi. Naprawdę. I poniekąd naprawdę Dredziasty na razie na tym cage'u o wiele lepiej wychodzi, więc poniekąd ma podstawę do tego.
Troszkę widzę, że jeszcze trawisz to ostatnie pytanie.
Myśli, czy jestem głupi na pewno, czy nie? Czy może jednak nie do końca? Jestem głupi, czy nie jestem głupi? Kurwa, ale mi pytanie zadał. Ciężkie pytania zadaję.
Nie wiem, no ogólnie nie widzę potrzeby wyzywania cię i obrażania. W żaden sposób. Zastanawiam się po prostu na jakiekolwiek pytanie, które bym nie zadał i tak sobie wymyślić jakąś głupią odpowiedź.
Dredziasty go tam dosłownie wyzywa od głupich, coś tam jeszcze mówił, a i nie widzi żadnej podstawy, żeby go wyzywać. A mnie co ja zrobiłem takiego? Chłop się własnych zasad nie trzyma, naprawdę.
Jak wiadomo, w oktagonie ważna jest siła fizyczna, ale ja mam dla ciebie, dredziasty, pytanie takie bardziej o siłę umysłową i logiczną. Ile końców ma 9,5 kija?
Jezusie. Wiesz co, teraz tak głupio mi nawet odpowiadać na to pytanie, bo bym musiał się pewnie dłużej zastanowić.
<laughs> Dobra, nie, to faktycznie jest przygłup, ale no nie wiem, jak ten Nowaczkiewicz źle przy nim wychodzi. No kuźwa, jak on to zrobił?
Co do Kuby, czy nie uważasz, że ostatni odcinek swoim udziałem u Trąby był trochę kontrowersyjny?
Uważam, że wyszedł naprawdę kiepsko. Nagrałem tam Instastory i nie jestem z niego w ogóle zadowolony. Myślę, że Mati też.
O, jednak nie jest zadowolony z tego filmu i o kurde, wyszedł kiepsko. No i oj, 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 nagle przyznaję rację. Ale jak ja nagrałem film i mówiłem, że w sumie to kiepsko wyszedł i analizowałem, co ludziom się mogło nie spodobać, to wyzywanie mnie... Ciekawe, ile razy mnie tam wyzwał w sumie. Ja muszę to kiedyś policzyć, albo niech ktoś policzy, bo mi się raczej nie chce. Mamy jeszcze jeden wątek, który Sep4 wrzucił osobno, nie wiem dlaczego, no ale dobra, oglądamy.
Teraz jedno pytanie do Kuby, jeżeli mogę.
Proszę.
Jasne.
Kubuś, to będzie pytanie matematyczne. Powiedz mi, ile miesięcy siedziałeś w więzieniu? I najlepiej powiedz nam wszystkim za co.
Nie wiem, skąd się wzięło takie pytanie, w sensie nie wiem, po co ktoś zadaje takie pytanie, Mateusz.
Siedziałeś w więzieniu?
I ten dredziasty w tle. Siedziałeś w więzieniu? <laughs> No ale cóż, ja tutaj mogę powiedzieć. Wydaje mi się, że idąc w takie miejsce, na taką konfrontację, tym bardziej na żywo, gdzie widzowie będą dzwonić, zadawać pytania, to powinieneś być gotowy, jeżeli masz jakąś ciemniejszą przyszłość, w jaki sposób wybrnąć z tego. A tutaj widać, że strasznie go to zszokowało.
Tak, siedział w więzieniu.
Naprawdę? Nie, nie.
Mhm.
Ktoś wspomina jakieś stare pierdoły, wyciąganie,
O, no właśnie, stare pierdoły.
No nie wiem, czy siedzenie w więzieniu to jest taka pierdoła tak naprawdę.
Jakieś stare filmiki, no chłopie, proszę cię.
mówienie jakichś śmieci bez konkretnego kontekstu i wytłumaczenia jest, no nie jest w ogóle w porządku.
Ale to nie jest śmiech, no.
Ja nie wierzę w niego, w tego Nowaczkiewicza i nie chodzi tutaj o więzienie wyrąbane. To znaczy może nie wyrąbane, teraz powinien się wytłumaczyć z tego, bo jakby jak ktoś już mu zadał pytanie i on się tak tym przejął, to tym bardziej będzie powodować, że ludzie sobie będą myśleć najgorzej o nim, a może to jest jakaś mniejsza sprawa. Ale najbardziej mnie dziwi to, tutaj chłop dzwoni, wyjawnia dosłownie jakieś brudy o nim, które były totalnie prywatne i go nie wyzywa, tylko mówi, że nie, to nie jest w porządku, stary. Ja robię tylko film, gdzie krytykuję ich zachowanie publiczne, a on mnie wyzywa, jakbym, nie wiem, zabił mu psa. Staram się znaleźć tutaj jego procesy myślenia i nie potrafię. Nie potrafię, widzowie.
Jesteś w stanie coś na ten temat powiedzieć, czy...
Nie wiem, czy jest w ogóle jakikolwiek sens wypowiadania się na temat takich rzeczy.
Szczerze, to jest bardzo ciężkie, bo jak nie powiesz, to ludzie i tak będą drążyć, a jak powiesz, to w jakiś sposób jesteś w stanie się z tego...
Niech drążą, to niech drążą, no jakby no nie ma o czym rozmawiać tak naprawdę, więc nie ma po co tego w ogóle drążyć.
Jesteś w stanie jakoś...
No i ponownie mamy przykład, że nikt mu nie powiedział, jak działa internet. Jak ktoś dzwoni, będzie mówił takie brudy o tobie nie do końca wyjaśniając, co się stało, to ludzie będą sobie myśleć najgorzej o tej sytuacji, że tam siedziałeś, nie wiem, bo całą rodzinę kogoś, nie wiem, wszedłeś i postrzelałeś czy coś. No bardzo złe rzeczy, tak? Dlatego się mówi wprost, bo może to być jakaś malutka rzecz, tak?
To prawda.
Nie no, gdzieś tam kiedyś miałem problemy prawne, ale jest to Wycięte z kontekstu. Po prostu znalazłem się gdzieś w nieodpowiednim miejscu, w nieodpowiednim czasie i wiele konsekwencji prawnych jakby to za mną niosło. Nie zrobiłem nic złego i nie zrobiłem również nikomu krzywdy, nie zrobiłem nic złego.
Czyli siedział za niewinność, okej.
I myślę, że na tym mogę zakończyć temat.
Dobrze, to tak, to niech tak będzie w takim razie.
Rzeczywistości.
Dobrze.
Dobra, tak, dostałem teraz wiadomość, że i tak gdzieś będę musiał się wytłumaczyć w jakikolwiek sposób z telefonu i z moich problemów gdzieś tam z prawem, gdzieś tam ludzie będą drążyć, więc ja mogę opowiedzieć,
No to właśnie widziałem, że się...
jak to wygląda, nie?
Aha, czyli ktoś mu doradził, tak jak ja tutaj powiedziałem, żeby on zrobił, no że i tak ludzie będą drążyć, więc lepiej niech powie prawdę. Tylko on sam do takiej konkluzji nie potrafił dojść, tylko ktoś mu musiał tam napisać na SMS-ie.
No,
Widziałem, że się mocno jakby wyłączyłeś na chwilę, no.
nie, wiesz co, bo myślę nad całą sprawą, bo jest to w takie, to jest ogólnie w chuj przykre, jak gdzieś zaczyna ci wychodzić i wiesz, i pojawi się ktoś, kto wyciągnie stare jakieś rzeczy, jak miałeś 19 lat.
A ile on ma teraz lat? 25 lat, czyli to było no 6 lat temu jakoś. No dobra, to nie wiem, czy to było tak dawno temu. Tym bardziej, że już wtedy byłeś dorosłym, no ale dobra.
Jak miałem 19 lat, miałem wypadek samochodowy, którym jechałem ze swoim kolegą. Mój kolega miał złamaną rękę. Pan, który jechał z naprzeciwka, bo miałem wypadek czołowy, gdzieś tam coś rozmawialiśmy, ja się zagapiłem i po prostu częściowo ja zjechałem na jego pas, on częściowo zjechał na mój, on ściął zakręt, była droga polna. Uderzyliśmy w siebie przy bardzo dużej prędkości. Następnie ja wylądowałem w szpitalu, straciłem czucie w stopie, miałem połamaną rękę, mój kolega miał rozciętą głowę tutaj. Ja musiałem w sądzie odpowiedzieć za to, że doprowadziłem nieumyślnie do uszczerbku na zdrowiu swojego kolegi.
Ale jak to się mówi, ważne, że wszyscy zdrowi czy coś, nie wiem, no ale dobra, bardzo dobrze, że się wytłumaczył i tak jak mówiłem, ta sprawa jest o wiele mniej groźniejsza, lub tak przynajmniej brzmi, niż faktycznie zabrzmiała na początku, jak ktoś zadzwonił i on nie chciał opowiedzieć o tym.
Wtedy dostałem informację, że pan ogólnie ma bardzo duże znajomości. Taką dostałem informację. Nie będę mówił, kto prowadził tą sprawę, bo zeznania w ogóle pana z samochodu naprzeciwko zostały zmienione i okazało się nagle, że pan ma połamane żebra, ale wyszedł po 2 dniach ze szpitala. Coś mi tu ogólnie nie grało w całej sprawie i stanąłem przed sądem, dostałem wyrok w zawieszeniu.
No a to po prostu brzmi jak Polska. I ogólnie tutaj, jak się tłumaczył z tego wszystkiego, naprawdę brzmiał normalnie, na w miarę inteligentną osobę oraz rozsądną, nieodklejoną. Czy tak nie może być cały czas? Nie wiem, może jeszcze kiedyś do tego dożyjemy. Ja się z tobą, widzu, żegnam, życzę ci miłego dnia i pamiętaj o tym, żeby nie być fajką i zostawić lajka. To się nie rymuje. Nie bądź fajka, zostaw lajka. O, to się rymuje, dobra. No i subskrypcja też, bo każda nowa subskrypcja w tym miesiącu to jedna nowa subskrypcja.